Ja jestem Kevin z Bronowickiej sześćdziesiąt w Krakowie. Dzisiaj pogadamy sobie o AirPodsach, o tym, jak rozpoznać fejki, których jest bardzo dużo. Często klienci tutaj docierają do mnie z takimi AirPodsami, które kupili po prostu na rynku wtórnym, na jakichś portalach aukcyjnych, na jakichś marketplace'ach i okazuje się, że one nie działają tak, jak powinny. Na pierwszy rzut oka AirPodsy mogą się wydawać ori, tak zwane. Natomiast jeżeli nie chcecie dać się oszukać, no to trzeba też je odpowiednio sprawdzić, więc zobaczcie, czy one się łączą przede wszystkim z Waszym iPhone'em, bo też od aktualizacji iOS szesnaście iPhone wykrywa fejkowe AirPodsy, więc on też Was o tym odpowiednio poinformuje w ustawieniach przede wszystkim. Zobaczcie, czy wyświetlają Wam się te AirPodsy w aplikacji Znajdź, czy możecie je namierzyć, czy, czy one poprawnie właśnie tą lokalizację wyszukują. Kolejnymi rzeczami, no to jest tutaj to łączenie i to, kurczę, w moim przypadku sprawdza się w sumie z, z każdym przy-, w moim przypadku sprawdza się to z każdym przypadkiem. Działa to w ten sposób, że jeżeli weźmiemy sobie AirPodsy, otworzymy je, no to tutaj mamy to łączenie. Jeżeli złapiecie je sobie paznokciem i ono zacznie odchodzić, to znaczy, że AirPodsy są fejkowe. We wszystkich ori AirPodsach, tych oryginalnych, nie ma szans, żeby to łączenie zeszło. Ono jest nie dość, że idealnie zlicowane tutaj ze środkiem, to to jest sklejone po prostu na, na amen. Mariusz Pudzianowski by sobie z tym nie poradził tak naprawdę. Więc to jest jedna rzecz. Drugą rzeczą jest tutaj ten klips, który też często w przypadku tych fejkowych AirPodsów nie jest idealnie zlicowany ze środkiem i czasami też jest w jakimś dziwnym kolorze, więc to też e, trzeba sobie dobrze sprawdzić. Kolejną rzeczą jest wzięcie sobie po prostu AirPodsów, na przykład jeżeli to są AirPodsy trzeciej generacji czy drugiej, no to nie ma znaczenia. Natomiast jeżeli są AirPodsy Pro, czyli te z gumeczkami, to zdejmijcie sobie te gumeczki, połóżcie AirPodsy na powierzchni i po prostu przykładajcie AirPodsy do siebie. To w shortcie tutaj na YouTube'ku możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Te słuchawki przez to, że mają wbudowane magnesy, no to one powinny się odpychać. Jeżeli się nie odpychają, to też może znaczyć, że są fejkowe, chociaż dużo też tych fejków te magnesy też wbudowane ma. Więc pudełko jest bardzo ważne, żeby sobie sprawdzić. Numery seryjne, aplikacja Znajdź, to też Wam dużo powie, czy, czy one w aplikacji Znajdź się pojawiają, czy się nie pojawiają, czy można odtworzyć dźwięk, czy można je namierzyć.
Mm, No i tak naprawdę to wszystko. Jeżeli też chcecie się upewnić na sto procent, może przed zakupem, e, AirPodsów, możecie tutaj z kupującym śmiało wpaść, żebyśmy sprawdzili, czy wszystko jest w porządku, żebyście wiedzieli, że możecie dokonać bezpiecznego zakupu. Mm, No i co? Zapraszam Was serdecznie do mnie na Bronowicką sześćdziesiąt w Krakowie. Obserwujcie nasze socjalki i widzimy się. Heja!